Zmierzch zwolna wszystko zasnuwał, a on patrzył i patrzył w okno. Wydawać by się mogło, że ten zmierzch wpatruje się w niego.
Ale czy to wiadomo, na co ktoś patrzy?
Zastanawiam się, czy to ten sam zmierzch, na który kiedyś patrzyła moja matka.
O każdym zmierzchu matka podnosiła się od różańca, zdejmowała lampę z gwoździa na ścianie, sprawdzała, czy nafty w lampie starczy na wieczór, sprawdzała, czy knot przycięty, czy nieupalony, czyściła szkło, bo z wczoraj okopcone. Przygotowywanie lampy stanowiło dla niej jakby zwieńczenie dnia, jakiś rodzaj dziękczynienia, że znów się dzień przeżyło.
To też wkładała w przygotowywanie całą swoją staranność, jakby od tej staranności zależało, czy się i następny przeżyje. A gdy dotykała zapałką knota, ręka jej drżała, a twarz zastygała w skupieniu. Nałożyła już szkło na lampę i patrzyła, czy się ogień w lampie przyjął. I dopiero podkręcała lekko knot, a w jej podświetlonych zadrucianymi okularami oczach pojawiało się jakby niedowierzanie, że to z jej ręki stał się cud światła.
Nie mogłem się doczekać tej chwili, kiedy matka zapali lampę. Ledwo zmierzch zaczynał się snuć za oknami, prosiłem: zapal, mama, zapal. Nie umiem sobie tego wytłumaczyć, ale pragnąłem, żeby w całej wsi to właśnie w naszym oknie zapaliło się pierwsze światło. Ojciec ją powstrzymywał, że nie pora jeszcze, że jeszcze się widzimy. Dziadek z babką mu wtórowali, że i nafty szkoda. A w oczach matki za drucianymi okularami pojawiał się uśmiech ni to pobłażania, ni zrozumienia dla tych moich nalegań, żeby zapaliła. Gdy sięgała do gwoździa na ścianie po tę lampę, wybiegałem z domu, biegłem na brzeg rzeki i tam czekałem, aż stanie się w naszym oknie ten cud światła z ręki matki. Pierwsze światło w całej wsi w naszym domu wydawało się jakby pierwsze na świecie.
Pierwsze światło jest zupełnie inne, niż kiedy się już świeci tu i tam, i we wszystkich oknach, we wszystkich domach. Blask jego jest inny i nie ma znaczenia, czy pochodzi z naftowej lampy, czy z żarówki. Mdłe, jak to z naftowej lampy, ale ma się wrażenie, że nie tylko świeci, żyje.
Bo są światła żyjące i światła umarłe. Takie, co tylko świecą i takie, co pamiętają, co odpychają i zapraszają, co patrzą i nie poznają, co wszystko im jedno, komu świecą i takie, które wiedzą komu, co niechby świeciły najjaśniej, a ślepe są. I takie, co ledwo się tlą, a widzą aż po koniec życia. Przebiją się przez każdy mrok. Najciemniejsza ciemność podda im się. Nie ma dla nich granic, czasu, przestrzeni. Są w stanie przywołać najdawniejszą pamięć, choćby roztrwonioną, czy nawet gdy człowiek został z niej wydziedziczony.
Kiedy widziałem to światło matki, wiedziałem, gdzie się znajduję, gdzie jestem. Już od tak dawna nie widzę tego światła, chociaż pamiętam, tylko pamiętam.